Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Historia po godzinach w ramach Centrum Myśli Narodowej. Dzisiaj moim gościem jest Karol Białek, student, Polak, studiujący na University College of Dublin. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o Polsce i Irlandii. Karol ma duże doświadczenia w tym kraju. Chciałbym przede wszystkim porozmawiać z Tobą o tym, jak żyć, można powiedzieć, i w tym miejscu, jakie są relacje pomiędzy Irlandią a Polską, jak można powiedzieć, można odnieść te dwa kraje do siebie, te dwa narody, jakie są ich obyczaje, jakie są różnice, jakie też są punkty wspólne. Na początek jednak chciałbym zapytać Ciebie o jedną istotną kwestię. Jakie historyczne doświadczenia Polski i Irlandii uczą życia w trudnym sąsiedztwie?
Dobrze, to dziękuję bardzo za zaproszenie, Mateuszu, i tak można powiedzieć, że na pierwszy rzut oka wydaje się nam, że jesteśmy praktycznie identyczni. No bo z jednej strony przywiązanie do Kościoła katolickiego, czasami przywiązanie również do alkoholu i głównie właśnie y, niezbyt życzliwi sąsiedzi. No i problem jest właśnie taki, że i przy okazji różnicą to jest to, że mimo wszystko jako Polacy mieliśmy historię państwowości. I można powiedzieć, że od chrztu Polski, od koronacji Bolesława Chrobrego w tysiąc dwudziestym piątym roku, no to jednak państwo istniało jedynie z lekką przerwą podczas rozbiorów oczywiście na sto dwadzieścia trzy lata. A w przypadku Irlandii, no niestety trwało to trochę dłużej, bo w, w tysiąc sto sześćdziesiątym dziewiątym roku po inwazji Normanów i Anglików praktycznie wyspa była podporządkowana pod Wielką Brytanię. I można właśnie, ja bym powiedział moim zdaniem, że właśnie historia państwowości Irlandczyków powstawała poprzez opór wobec najeźdźcy. I można właśnie dlatego powiedzieć, że to uczy w pewnym sensie pewnego takiego zaangażowania, które pokazuje, że musimy być w pełni aktywni, żeby jednak utrzymać tą podmiotowość państwową, co moim zdaniem często Irlandczycy niestety nie robią, bo też może nie wszyscy wiedzą o tym, ale też są neutralni. Niestety armia u nich po prostu nie istnieje praktycznie. No na przykład mogę powiedzieć, największym przykładem jest takim, że, że w momencie, kiedy na przykład rosyjski samolot przelatuje przez strefę powietrzną Irlandii, no to oni nie mają samolotów, żeby go właśnie odstraszyć, to kogo oni proszą o pomoc? Wielką Brytanię. Proszą R A F o, o pomoc. Dlatego można byłoby zapytać od razu, czy to właściwie jest niepodległość, tak, dłuższym zdaniem. Więc, więc tak to bym powiedział, że to niestety w pewnym sensie trzeba się dostosować, a przez to, że my mamy troszkę gorszą sytuację, powiedziałbym, geograficzną, gdyż Wielka Bry- Irlandia mimo wszystko nie, ma tą Wielką Brytanię, ale ma dobre relacje z nimi, gospodarcze również i też po Brexicie mocno skorzystali, bo nawet dużo ludności przeniosło się do samej Irlandii, to oczywiście emigracja w U S A jest wielce pomocna dla nich.
Właśnie tutaj mm, można powiedzieć, no, położenie Irlandii jest specyficzne, jeśli chodzi zarówno o geografię, położenie, otoczenie wody w stosunku do, do tego, jak to wygląda w Polsce. Ale też i właśnie jeśli chodzi o te historyczne doświadczenia, chciałbym Cię trochę podpytać, jeśli chodzi o relacje Irlandii z Wielką Brytanią. No tutaj wiemy, że bywało, mówiąc bardzo dyplomatycznie, różnie na tym polu, jeżeli chodzi o te wzajemne relacje. I tutaj bym zadał może takie dosyć prowokacyjne pytanie, w czym podobne są relacje Polski z Niemcami i Irlandii z Wielką Brytanią?
No to powiedzmy, można zawsze znaleźć lekkie podobieństwo, tylko też należy zrozumieć, że, że mimo wszystko z Niemcami, mimo wszystko jesteśmy gdzieś tam pogodzeni w tym sensie, że oczywiście sprawa reparacji oczywiście jest podnoszona od dłuższego czasu, ale z drugiej strony nie mamy aktualnie jakiegoś problemu, który nas łączy aktualnie. A w przypadku Irlandii Wielkiej Brytanii jest y, przykład Irlandii Północnej. Gdyż należy zaznaczyć, bo też byłem po wielu rozmowach właśnie z różnymi politykami czy ekspertami właśnie na temat Irlandii Północnej, gdyż prowadzę właśnie pracę badawczą, co ciekawe dla ambasady hiszpańskiej akurat na miejscu, jak wyglądało ewentualne zjednoczenie. No i niestety problem jest taki, że Wielka Brytania nie ma chęci zajmowania się właśnie Irlandii Północną, tylko problem jest taki, że nawet jest nie do dofinansowania i często nawet można słyszeć problemy w Irlandii Północnej, że, że często ludzie narzekają, że poziom życia jest niższy i oni zazdroszczą właśnie ludziom na południu, czyli w samej Republice. No i właśnie problem jest taki, że, że z drugiej strony, no to właśnie Irlandczycy byliby z południa, powiedzmy, chociaż oni nie lubią tego określenia, no bo wiadomo, Irlandia jest, jest to ten, ten główna ziemia, ale chodzi o to, że często Irlandczycy z Irlandii Północnej czują się brytyjscy, a sami Brytyjczycy w Wielkiej Brytanii tego nie do końca tak widzą. I tak jak można wielokrotnie słyszeć opinię, no to najchętniej Wielka Brytania by się pozbyła tego problemu, żeby się Irlandia zjednoczyła, no ale już jest pewna forma identyfikacji, była przekształcona przez, przez to, że wiadomo, północ była protestancka przez wiele set lat i oni zawsze argumentują, że, że mogli być alienowali, alienowani w wielu przypadkach, tak jak w przypadku Niemiec wschodnich i zachodnich. No ale w rzeczywistości niestety ten, ten konflikt cały czas istnieje, prawdopodobnie będzie trwać. No i w tym przypadku właśnie głównym, bo nawet powiem tak, Irlandia wiadomo jest w Unii Europejskiej, Wielka Brytania już nie, Irlandia nie jest w NATO, a Wielka Brytania jest w NATO, więc trochę tych różnic jest. A jednak Polska jest i w NATO, i w Unii Europejskiej z Niemcami, więc gdzieś tam automatycznie trochę łatwiej jest nam podejść do tej współpracy niż w tamtym przypadku.
Tutaj też w sumie mógłbym dopytać, bo na przykład jeżeli chodzi o relacje Polski i Niemiec, to my mamy bardzo duże, teraz w tym, w tym momencie mamy bardzo duże, dużą współpracę na polu gospodarczym, to znaczy re, relacje, jeżeli chodzi o stosunek handlowy pomiędzy Polską i Niemcami, jest bardzo duży i to powoduje, że pomimo historycznych różnic jesteśmy ze sobą dość mocno związani.
Mhm.
A jak to wygląda w przypadku Irlandii i Wielkiej Brytanii? Tutaj te relacje gospodarcze są faktycznie tak mocno zacieśnione ze względu na bardzo bliskie położenie, czy to jednak jest trochę bardziej zniuansowane?
Znaczy jest to rzeczywiście podobny, mm, pod, podobny stosunek, jak mamy z Niemcami, z tego powodu, że oczywiście jak w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Irlandia uzyskała niepodległość po zmianie konstytucji przez premiera de Valerę, no to y, przez główny czas wyglądało to w taki sposób, że bodajże chyba największym właśnie y, y, ich y, gospodarczym współpracownikiem była Wielka Brytania, gdzie bodajże siedemdziesiąt procent no to właśnie wymiany handlowej było tam, ale jak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Irlandia dołączyła do Unii Europejskiej, więc dołączyła rzeczywiście bardzo wcześnie, no to widać było, że ten trend się powoli zmniejszał. Szczególnie, że Brexit też trochę zmienił sytuację, gdzie na przykład, tak jak wspominałem o Irlandii Północnej, no to był problem taki, że ludzie nie chcieli granicy między północą a południem Irlandii, dlatego y, tam jest właśnie specjalny dekret polegający na tym, że, że północna Irlandia, która teoretycznie nie jest w, w Unii Europejskiej jako część właśnie Wielkiej Brytanii, ma specjalną umowę z południem, że ich, ich właśnie granica jest na zasadach, jakby oni byli w Unii. Więc jest to dosyć skomplikowane, ale na ten moment działa i po prostu mm, powiedziałbym, że głównie to, to Irlandia sama sobie zdała, miała jednak tą możliwość, żeby nawiązać współpracę gospodarczą właśnie z Hiszpanią, z Francją i oczywiście ze Stanami Zjednoczonymi, gdzie jednak obecność międzynarodowych instytucji jak Apple, Facebook, no to przyczyniały się do szybkiego wzrostu w latach dziewięćdziesiątych.
Tutaj też mówiłeś w kontekście tych sporów Irlandii z Wielką Brytanią na temat, można powiedzieć, no, takiego poczucia tożsamości, odrębności. I właśnie dlatego chciałem też poprosić o takie porównanie, jakie strategie tutaj, jak, jakie różnice można wyróżnić w strategiach zarówno Polski i Irlandii, narodów naszych konkretnie, jeżeli chodzi o takie dążenie do zachowania własnej tożsamości narodowej, to znaczy jak konkretne narody w tym przypadku, albo raczej elity tych narodów, jeżeli mamy doprecyzować, dążyły do zachowania swojej odrębności tak na tle porównawczym.
Mhm, tak, znaczy elementem wspólnym na pewno jest, bo oczywiście musimy zaznaczyć to, że jednak Irlandia była pod okupacją brytyjską osiemset lat, a my sto dwadzieścia trzy lata, więc to jest dosyć nieporównywalne. Ale co łączy nasze dwa kraje, to oczywiście jest rola Kościoła. I to szczególnie powiedziałbym, że w kontekście Irlandii samej, gdyż od piątego wieku, od właśnie świętego Patryka, który w ogóle z Walii pochodził, ale stał się właśnie kapłanem w, w Irlandii, tak jak u nas święty Wojciech zresztą z Czech pochodził, to można podobieństwo znaleźć, ale polegało to właśnie na tym, że właściwie po dwunastym wieku aż do szesnastego wieku gdzieś tam nastąp, nastąp, dalej następowała ta wchłonięcie Irlandii w Wielką Brytanię, aż do właśnie rządów Tudorów i jak Anglia stała się protestancka, no to się zaczęło to, to właśnie zwiększać. Tylko właśnie różnica była taka, że, że właściwie Kościół był jedyną elitą, bo oni nie mieli czasu ani miejsca, żeby właśnie stworzyć elity polityczne i rzeczywiście Kościół był, Kościół był tym elementem, który pomagał właśnie utrzymać tożsamość, gdy często nawet w samej zachodniej Irlandii, właśnie w części, przy okolicach miasta Galway, to właśnie najwięcej osób mówiących właśnie w języku irlandzkim, inaczej gaelickim, no to również utożsamiały się jako, jako katolicy i po prostu kościoły i, i księża byli, byli często tymi osobami, które wspomagały utrzymać tą właśnie identyfikację. Jednakże w siedemnastym wieku właśnie wizyta pana Cromwella, którą często nawet historycy porównują do, do metod stalinowskich nawet, no to spowodowała spadek właśnie samej wiary, a później oczywiście wielki głód w dziewiętnastym wieku spowodował to, że milion osób umarło z głodu, milion albo do dwóch milionów emigrowało, no i ta wiara zaczęła spadać i spadać. I oczywiście trwało to do, do lat czterdziestych. I tylko że właśnie problem jest taki, co akurat można powiedzieć jest też podobieństwem, że w momencie odzyskania niepodległości też władza Kościoła i popularność zaczęła spadać, co, co też widzimy trend w Polsce obecnie.
Te lata konfliktu, walki o niepodległość, można powiedzieć, różnie wpływały na społeczeństwo. To znaczy siłą rzeczy, kiedy dana grupa ludzi walczy o zachowanie swojej tożsamości, no to powoduje, wzmacnia to ogólno, ogólne poczucie dumy, takiej chęci zachowania tożsamości.
Mhm.
Aczkolwiek nie zawsze się tak dzieje. To znaczy w przypadku Polski wielu analityków, naukowców, publicystów, dziennikarzy często pisało przez ostatnie trzydzieści lat o tak zwanym zjawisku pedagogiki wstydu.
Tak.
To znaczy, że duża część naszego społeczeństwa niejako mimo poniesionych ofiar przez naszych przodków, mimo całego tego rozlewu krwi, jednak jakoś wstydzi się Polski, to znaczy nie ma takiego wyrobionego na tej podstawie przekonania, takiej pewności siebie co do własnej pozycji jako społeczeństwa, jako narodu.
Tak. Taka duma narodowa.
Tak, tak, tak. Jeżeli chodzi o pozycję w tej hierarchii narodów, czy też w ramach takiej rywalizacji międzynarodowej. I właśnie chciałem Cię też zapytać o to, jak Irlandczycy na to patrzą, to znaczy jak te lata często trudnej historii na nich wpłynęły i czy w związku z tym współczesne stosunki Polski i Irlandii z sąsiadami można nazwać partnerskimi, to znaczy czy zarówno nasz kraj w Twoim przekonaniu, jak i kraj, jak i Irlandia, można powiedzieć, że nasze społeczeństwa są na tyle dojrzałe, że mogą współpracować, czy też rywalizować, nawiązywać kontakty z innymi narodami na zasadach partnerskich. Czy te doświadczenia historyczne trudne, które, o których mówiłeś, jakoś nie złamały tutaj naszego kręgosłupa w tym zakresie?
Mhm, tak, ja, ja powiem tak, właśnie zaczynając od samych Irlandczyków, to ja muszę za- zacząć, że to są naprawdę sympatyczni, fajni ludzie i mimo wszystko y, traum, które doświadczyli, byli w stanie, y, można powiedzieć, jakoś to mm, przeżyć, bo nawet, bo muszę zaznaczyć od tego, że nawet samo doświadczenie, nawet można powiedzieć, że, bo zacznę od tego, w osiemnastym wieku y, był powsta- powstał tak zwany Grattan's Parliament i to oznaczało, że przez osiemnaście lat właściwie władza ustawodawcza i sądownicza doceda, y, była przeznaczona tylko dla Irlandczyków, czyli mieli jakąś formę samostanowienia. I po tym, jak właśnie wszedł Akt Unii tysiąc osiemsetnego roku, gdzie właściwie Wielka Brytania aneksowała Irlandię jako, jako część Wielkiej Brytanii, no to wtedy zaczęły się właściwie myśli, że, że, że powinni wrócić do stanu z tego parlamentu, co w ogóle jest ciekawym przeświadczeniem, bo jak się wydaje, nam się, Polakom wydaje, no to, no to, że Irlandczycy zawsze walczyli o niepodległość, a tu niekoniecznie to o tym właśnie wskazuje, no bo często nawet jeden z działaczy niepodległościowych, który chciał właśnie drogą konstytucyjną właśnie gdzieś tam otrzymać pewną część tej niepodległości, no to on, on, on nawet wspominał w Korku z wypowiedzi swojej, że że chcieliby wrócić jedynie do tego stanu sprzed aktu Unii. No i można powiedzieć, że takim jedynym jakby zapalnikiem jako, jako wydarzenie, które możemy znaleźć w historii, to właśnie było powstanie wielkanocne w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, gdzie Patrick Pearse właśnie z grupą rebeliantów irlandzkich chcieli wykorzystać zaangażowanie Wielkiej Brytanii w konflikcie właśnie pierwszej wojny światowej, no to, no to rozpętali to powstanie, które zresztą trwało tylko cztery pięć dni. No i później jedynie co, co zachęciło ludzi, żeby właśnie walczyć o niepodległość, no to to brutalność Brytyjczyków, bo oni kazali właśnie y, przeprowadzić egzekucję na tych liderach i, i byli brutalni wobec, wobec ludności i, i to jedynie właściwie dało napęd do chęci niepodległościowych, bo wcześniej takich nie było. No, wracając do samego sedna, no to powiem tak, y, często można powiedzieć, że, y, że sam ten że, że powiem tak, Irlandczycy byli w stanie często, powiedzmy, nawet uzyskać te relacje partnercze dzięki temu, że mimo wszystko mieli tą emigrację. Bo mówi się tak, że w samych Stanach Zjednoczonych pochodzenie irlandzkiego osób może być około trzydziestu milionów, nawet i więcej. I jak osoby pokroju właśnie John Kennedy, Joe Biden, czy nawet Reagan, no to wszyscy pochodzenie irlandzkie, czyli moim zdaniem oni zawsze mieli ten argument do budowania relacji partnerskich. A przy okazji jeszcze plusem było dla nich to, że mimo wszystko oni nie brali udziału w drugiej wojnie światowej, nie byli, pod, nie byli właśnie, nie mieli komuny, tak jak, tak jak to u nas było, i mieli rzeczywiście czas, żeby gdzieś tam się z tych traum wyleczyć i żeby skorzystać z czasu pokoju, który właściwie trwał od, od lat trzydziestych, bo oni nie byli zaangażowani, więc też trzeba spojrzeć na to, że my trochę innej sytuacji byliśmy i trochę oni, ale mi się wydaje, że Mimo wszystko historia naszej państwowości i relacji historycznych pozwala nam z łatwością to uzyskać, bo mamy po prostu większe doświadczenie w tym niż oni.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Karol Białek, Polak, student studiujący w University College of Dublin. Bardzo mi było miło Cię gościć.
Dobra, dziękuję bardzo, Mateusz, dziękuję Państwu.
A ja dziękuję Wam, że byliście z nami w tym odcinku w ramach cyklu Historia po godzinach w Centrum Myśli Narodowej. Zapraszam do komentowania, udostępniania, lajkowania naszych materiałów, ale też kolejnych, które już wkrótce przed nami. Pamiętajcie, żeby śledzić Centrum Myśli Narodowej. Do zobaczenia już wkrótce.